Jeżeli chcesz przenieść dane ze starego telefonu na Motorola Edge sześćdziesiąt Pro, to w takim wypadku możemy najpierw udać się do ustawień telefonu. Następnie w ustawieniach przechodzimy na dół, aby znaleźć kopia zapasowa i kopiowanie danych. Tutaj wybieramy kopiuj dane za pomocą Android Switch, naciskamy rozpocznij i następnie musimy wybrać, jakie jest nasze drugie urządzenie. W zasadzie to całkiem możliwe, że w międzyczasie znajdzie nam się właśnie takie oto okienko na naszym starym urządzeniu, które pozwala nam na kopiowanie danych, więc w takim wypadku możemy po prostu nacisnąć rozpocznij na naszym starym urządzeniu. Natomiast na naszym nowym, na Edge sześćdziesiąt Pro, musimy nacisnąć, jaki rodzaj urządzenia mieliśmy. W moim wypadku jest to urządzenie z Androidem. Mamy tutaj kod Q R, który musimy sobie zeskanować, więc naszym starym urządzeniem przymierzamy na kod Q R, tak aby go właśnie zeskanowało. Po chwili powinniśmy mieć połączenie. Musimy także potwierdzić naszą tożsamość na naszym starym urządzeniu, wprowadzając hasło. Następnie będziemy próbowali połączyć się z Wi-Fi i czekamy właśnie na nastąpienie się połączenia. Jeżeli widzimy właśnie ten oto ekran, że nasz Edge sześćdziesiąt Pro przygotowuje telefon, no to musimy cierpliwie po prostu poczekać, aż nam się to zakończy. Może to potrwać nawet kilka minut, także tutaj trzeba, trzeba akurat cierpliwości. Następnie powinniśmy znaleźć takie oto okienko, gdzie mamy skopiuj dane z urządzenia z Androidem, także przechodzimy dalej. Znowu czekamy chwilkę. Następnie powinniśmy widzieć przygotowania do kopiowania. Po czym możemy wybrać, co dokładnie chcemy sobie przenieść. Możemy przenieść sobie aplikację, możemy także nacisnąć aplikację, żeby sobie wybrać, jakie chcemy przenieść. Możemy także przenieść zdjęcia i filmy, wiadomości, ustawienia urządzenia i historia połączeń i tak dalej, i tak dalej. Także to, co sobie chcemy przenieść, to sobie tutaj zaznaczamy i kiedy jesteśmy gotowi, to naciskamy na kopiuj i czekamy, aż nam się zakończy kopiowanie danych. I jeżeli nam się zakończy kopiowanie, to oczywiście naciskamy na gotowe, a na starym urządzeniu na zamknij bądź coś podobnego. I w zasadzie to tyle. Natomiast gdybyśmy mieli jakiś problem z tą metodą, gdybyśmy nie mogli z jakiegoś powodu przenieść tych danych, no to mamy także alternatywę, a mianowicie aplikacje, które możemy sobie pobrać ze sklepu Play. W tym wypadku mamy całkiem sporo jakichś różnych aplikacji, które pozwalają nam na przenoszenie danych. Ja w moim wypadku skorzystam z aplikacji Send Anywhere. Jeżeli oczywiście z jakiegoś powodu nie chcecie skorzystać właśnie z tej dokładnej aplikacji, bądź nie możecie z niej skorzystać, no to można skorzystać właśnie z jakichś innych podobnych, które właśnie polegają na przesyłaniu danych. Ja jako przykład właśnie posłużę się tą aplikacją. Oczywiście w takim wypadku, jeżeli chcemy korzystać z aplikacji jakiejś, którą sobie możemy zainstalować, to oczywiście musimy to zrobić na obydwu urządzeniach. Ja już na tym starym urządzeniu mam tę aplikację, przygotowa- aplikację przygotowaną, także otwieram i spróbujmy otworzyć jeszcze raz, zobaczymy, czy się uda. Niestety z jakiegoś powodu aplikacja nie chce mi się otworzyć, więc spróbujemy ją zamknąć i otworzyć jeszcze raz.
Ok, więc na po otwarciu aplikacji na górze mamy tutaj dwie opcje do zaznaczenia i następnie naciskamy Confirm, następnie Continue i musimy sobie zezwolić na wszystkie tutaj dane, jakie są wymagane, na wszystkie uprawnienia, które są wymagane od aplikacji. W tym wypadku, kiedy widzimy takie oto okienko, to zaznaczamy, że nie teraz i następnie OK, aby nie otrzymywać jakichś tam zbędnych informacji. Wi-Fi Direct możemy sobie tutaj wyłączyć, no i następnie możemy sobie wybrać to, co chcemy sobie przenieść. Teraz możemy sobie na naszym starym urządzeniu zaznaczyć to, co chcemy sobie przenieść. Mamy tutaj różne kategorie, możemy sobie wybrać chociażby zdjęcia, filmy, wideo, audio, aplikacje, jeżeli przenosimy z Androida do Androida i tak dalej, i tak dalej. W moim wypadku sobie przeniosę tylko zdjęcia, także sobie zaznaczamy to, co chcemy przenieść i następnie na dole wybieramy Send, czyli wyślij. Na naszym Edge sześćdziesiąt Pro wybieramy Receive, czyli otrzymaj i następnie na naszym starym urządzeniu powinno nam się pojawić, powinien się pojawić sześciocyfrowy kod, który możemy sobie tutaj wprowadzić, bądź kod Q R, który możemy sobie oczywiście zeskanować. Także naciskamy sobie na przykład na te pole Input Key i wprowadzamy ten sześciocyfrowy kod, który mamy pokazany na starym urządzeniu, aby nawiązać połączenie i naciskamy na ten czerwony przycisk nad klawi-, nad klawiaturą. Czekamy na stworzenie się połączenia i powinniśmy rozpocząć przesyłanie danych. Jak już wszystko przeniesiemy, możemy oczywiście zamknąć aplikację i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.